Halo, teraz nadszedł ten czas, kiedy na polskim YouTubie zobaczyłem takie gówno, że od razu wziąłem się do nagrywania. I chodzi tutaj o użytkownika Merghani, który o dziwo wcale nie jest tak, że któryś z jego tam rodziny już jest ze strony Rumunii, ale nie chodzi o to. Ma 80 tysięcy 5 subów, o 85 tysięcy subów i reklamuje stronę randomkey, czyli to jest w ogóle pierwszy film w internecie od tej strony i on był pierwszą osobą, która grała na tej stronie. Później się tam tłumaczył, że no, sprzedałem się, ale widźmy pozytywne strony tego, sprzedałem się, ale tam nie kazałem wam grać na tej stronie. To nie jest, to nie jest kurwa tak, że pokazując widzom, że wypadają jakieś Fallouty 4 i Assassiny, to wcale nie mówisz im, żeby, nie sugerujesz im, żeby nie korzystali z tego. Nie. Wcale tak nie jest. No ta osoba sobie tam otwiera stronę, wiadomo, taka standardowa reklama jest, CS. Oczywiście jest strasznie zaskoczona oraz mówi, że tytuły typu Fallout 4 albo jakieś Assassin's Creed i Syndicate to jest gówno, no nie wiem, czy po prostu dlatego mówi, że jest gówno, bo nie ma CS-a albo zabrakło hajsu na CS-a i chce po prostu wejść w monopol otwierania skrzynek i stać się 14. Phantom Keyem na YouTubie. Znaczy no, Phantom Lordem, przepraszam, nie Phantom Keyem. <laughs> Swoich widzów nazywaniem murzynkami to też taki dobry props, nie wiem, czy to tak nie wiem, spoko, w sumie ej, to może ja zbiorę moich widzów, będziemy się nazywali nazistami, też będzie super, nie? XD, w sumie prawie to samo. Chodzi o to w tym momencie, jeżeli ktoś nie zrozumiał anegdotki, chodzi o to, że no co z tego, jeżeli ktoś nie chce być murzynkiem, na przykład jeżeli, nie wiem, może ma wśród swoich widzów jakiegoś rasistę i nazwie tego rasistę murzynkiem, to jest tak samo, jakbym nazwał normalnego człowieka nazistą, no będzie się czuł tak trochę nie ten w tym momencie. Przyznał się do tego, że się sprzedał, no ale no tam dałem wam jakieś tam parę gier, co z tego, że powiedzmy, nie wiem, 300 moich widzów wtopiło tam powiedzmy z 20 zł, tam dałem wam jakieś tanie gierki typu Fallout 4, no bo 300 osób pod, nie wiem, 11 zł, no to sobie policzcie, że te jego tam klucze do Fallouta 4 czy jakiegoś Syndicate'a gówno dają w tym momencie, to tego nie wyrównuje. No tam, że sprzedałeś się, oczywiście on tutaj próbuje wygrzebać tych ludzi, którzy mówili, że sprzedał się, ale fajny filmik. Nie wiem, co jest fajnego w filmiku, w którym się sprzedaje człowiek. I czy 80 tysięcy ludzi jest tak głupich na tej planecie? Czy to jest 100? Naprawdę, jak któryś z jego subskrybentów przyjdzie teraz tutaj na ten kanał i da mi suba albo chociaż łapkę w górę, to zamykam kanał, nie? To jest już koniec. Ja już wtedy, nie wiem, schowam się na dnie jakiegoś rowu mariańskiego, to już jest koniec. Parę osób w komentarzach pod poprzednim filmem prosiło mnie, żeby właśnie wymienić takie osoby sprzedające się na YouTubie, więc zrobię oddzielną playlistę i Merghani trafi jako numer 1 na nią. Z tego względu, że no, lepszego sellouta nie widziałem, naprawdę, nie? Jeszcze jest zdziwiony tym, że jego widzowie Tak jakby jest zdziwiony tym, że ktoś będzie na tej stronie grał, bo on będzie reklamował tą stronę. No ja, naprawdę, jak ma 80 tysięcy widzów, to tak z przymrużeniem oka mogę powiedzieć, że 200-300 osób pójdzie spokojnie i wyśle SMS-a. To jest tak statystycznie to naprawdę git tyle będzie, nie? No nie wiem, jakie on chce tam plusy widzieć w sprzedawaniu się. Nie wiem, jakie to są plusy. Co innego jest sprzedawanie się, nie wiem, powiedzmy sprzedał się Razerowi i kupił jakiś nowy produkt typu na przykład podkładka na myszkę na USB i wtedy powiedział ludziom, czy to jest dobre, ale nie, czyli takie jakby takie standardowe recenzje, bo oczywiście po co recenzować produkty, żeby pomóc kupić jakiś przedmiot komuś, skoro można po prostu recenzować jakąś stronę, to nie jest nawet recenzja, bo wiadomo, że on dostał te klucze, to nie jest tak, że on przypadkowo sobie przeglądał internet i znalazł jakąś stronę randomkey, przypominam, key się wymawia, bo o dziwo ten osobnik chodzi do liceum i jeszcze jakoś, nie wiem, skończył na tym, że się wymawia jakiekolwiek wyrazy angielskie strasznie drewnianą wymową i K mówi przez połowę filmu, więc tak mnie to drażni. Nie wiem czemu, bo ja sam w sumie kaleczę czasami wymowę, ale nie wiem, nie sądzę, żeby on akurat kaleczył wymowę tak specjalnie, a jeżeli mówi, że kaleczył wymowę specjalnie, to chętnie możemy się zmierzyć <laughs> na taki angielski battle. Kurde, no nie wiem, o co chodzi. No naprawdę, no przecież chyba nie chcę kitów komuś wcisnąć, że przeglądał sobie internet, znalazł jakąś stronę, która chce od niego, powiedzmy, wydał na to tam ze 100 zł i tak sobie pomyślał, ach, wydam sobie 100 zł, stać mnie, przecież szlachta piechotą tam, wiesz, nie chodzi, nie? To kupię sobie za te 100 zł, jakiś pewnie samochód mi wyleci, nie wiem, złoty Boeing 747 na pewno wyleci z tej strony. Nie wiem, o co chodzi. Szczególnie, że mówię, ten osobnik naprawdę nie był zadowolony z tytułów typu Fallout 4 albo Assassin's Syndicate, biorąc pod uwagę, że mógł po prostu z powodzeniem sprzedać te tytuły na Allegro, jeżeli tak bardzo chciał tego CS-a, no i sobie tam wtedy kupić te paręnaście tych CS-ów. No ale niewiedza zdecydowanie na temat tego, co to jest Fallout 4 bądź Syndicate, no to sorry, sorry, przepraszam. No więc to jest numer 1 selloutowy, oczywiście na fanpage'u znalazłem facebookowym takie informacje coś w stylu słabo lajkujecie, no bo jak robisz słabe rzeczy, no to będziesz miał słabe lajki i nie wiem, może w sumie jak chcesz, możemy pogadać, ja ci mogę sfinansować jakieś wakacje od YouTube'a, najlepiej zamknę się w skrzynce gdzieś tam daleko od ludzkości, gdzie będziesz mógł się sprzedawać na bezludnej wyspie dla jakiegoś stada małp. Będzie super, bo wtedy przynajmniej te małpy nie wydadzą hajsu ciężko zarobionego przez ich rodziców. Dziękuję tobie, widzu, za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!